Święta przed nami, a skoro święta, to mnóstwo prezentów. Tym razem paczka, która do nas doszła, jest naprawdę świąteczna. Zaglądnęliśmy do niej, przyznajemy się, ale nadal będziemy zaskoczeni, ponieważ nie wiemy, co jest na niej dnie. To jest paczka od firmy ROZETTE, która jest dystrybutorem najlepszych możliwych giftów na rynku. I w tym roku, w tym sezonie świątecznym naprawdę jesteśmy ponownie zaskoczeni. Zresztą bądźcie z nami. Tak więc co my tu mamy? Na początku widzimy piękne kubeczki Warm Wishes. Są to takie metalowe kubki, jak kiedyś miała nasza babcia albo mieliśmy je w domach, ale przepięknie malowane. Mamy wersję czarną, a tu mamy wersję białą Make a Wish. Zobaczcie, jak przepięknie wykonane. Wiemy, że już na pewno są w najlepszych sklepach z upominkami, prezentami. Jak myślicie, czy taki zestaw pod choinkę spodoba się parze, rodzicom, może dzieciom? Według nas prezent idealny, ale możemy go połączyć z innymi, które są w tym pudełku. Patrzymy, co dalej się w nim kryje. Odkładamy kubeczki. No proszę. Typowe męskie. Właściwie nie wiemy, czemu jest tu napisane baby it's cold outside. Może chodzi o to, że to baby to jest mój ukochany, bo jest to typowy prezent męski. No, napoje rozgrzewające na przykład na snowboard, w góry, na ognisko wieczorne. Fajnie pakowane. To, co jest ciekawe, to zwróćcie uwagę. Gift to from, czyli można napisać, dla kogo jest ten prezent i od kogo. Fajny? I pamiętajcie, w połączeniu z tym kubeczkiem czarnym może tworzyć niezłe zestawienie. Patrzymy dalej. Co my tu mamy? Tu mamy rękawiczki. Przepięknie pakowane na jeden palec w kolorze białym. Ponownie mamy gift from to from.
Są to dzianinowe rękawiczki z futerkiem. Zastanawiamy się, czy są to rękawiczki dla dziecka, czy duże. Za chwileczkę otworzymy pudełko i sprawdzimy. Bądźcie z nami. Rękawiczki, które były w paczce od firmy ROZETTE, są bardzo neutralne. Wyglądały, jakby były dla dzieci. Zresztą zobaczcie, to jest taki rozmiar, ale tak naprawdę spokojnie są dla dorosłej osoby. Pięknie wykonane, z koralikami, z futerkiem, a co najważniejsze, przemiłe w dotyku. Pakowane w przepiękne, eleganckie pudełko. Na pewno spodobają się niejednej dziewczynce, kobiecie. Piszcie, który produkt podobał nam się najbardziej. My tak naprawdę mamy już problem, ponieważ chyba wszystkie są bardzo fajne, ale patrzymy, co dalej jest w pudełku. Kolejny produkt, który nam się ujawnia, jest taki specjalny zestaw. Zestaw kubka, dosyć dużego, bo o pojemności 300 ml. Również mamy możliwość napisania, dla kogo jest prezent i od kogo, ale musimy otworzyć. Super fajne nauszniki. Moda ponownie na nie wraca, żeby było ciepło w uszka. Tutaj mamy reniferki i to jest w zestawie. O, słuchajcie, jest zimno i naprawdę kubki termiczne są w cenie. Tym razem mamy kubek taki porcelanowy. To nie jest kubek tak jak zawsze plastikowy. To jest silikonowe, więc dużo wygodniejsze do zamykania. Na pewno się nie połamie. Czy mamy jeszcze coś w środku? Nie, to wszystko. Taki zestawik kubeczka ciepłego na 300 ml napoju oraz oczywiście nauszniki. To naprawdę genialny zestaw pod choinkę, bardzo praktyczny przede wszystkim i pięknie opakowany, ale patrzymy, co dalej. Nasze pudełko ma trochę kubków. No wiemy, że firma ROZETTE generalnie słynie z naprawdę fajnych kubeczków. Ten mamy kubeczek dla mężczyzn. Słuchajcie, no musimy otwierać te pudełka. Za chwileczkę je otworzymy i patrzymy, jak wygląda. Jak oglądaliśmy to pudełko, kompletnie nie zwróciliśmy uwagi, że w tym prezentowym pudełku są tak naprawdę dwie rzeczy. Oprócz tego, że firma ROZETTE słynie z kubków, to ostatnio do oferty wprowadziła, zaraz zobaczycie. Czekajcie, tylko musimy się dostać. Tadam! Zestaw skarpetki I kubek dla pana. Już idziemy do Was, już idziemy do Was, już idziemy do Was. Kubek dla pana ze skarpetkami w tej samej stylistyce. Jak sądzicie, fajny to jest prezent? Według nas bardzo przede wszystkim neutralny. Z kubka każdy człowiek korzysta, skarpetki. Wiemy o tym, że to jest zawsze deficytowy produkt, szczególnie w szufladzie męskiej, także myślimy, że taki zestaw idealnie nada się właśnie dla pana. Ale patrzymy, co dalej tu jest. I znowu mamy szkło, ale szkło wyjątkowe. Oprócz tego, że może to być kubeczek z piękną naklejką, może być to słoiczek, który może być na kawę, na ryż, na cukier, na cokolwiek tylko chcemy, to w środku, co my mamy? Zwróćcie uwagę, mamy skarpetki. Skarpetki. Zobaczymy, czy rozmiar raczej neutralny. Rozmiar neutralny, naprawdę fajną grafiką. Bardzo dobrze wykonane, rozciągliwe. Myślimy, że to jest jakiś rozmiar 39 do 41. Przepięknie pakowane. Zwróćcie uwagę. Taki niby słoiczek. I ktoś by pomyślał, zwykły słoiczek, co to za prezent, ale kiedy do środka wsadzimy te skarpetki i pięknie zakręcimy, uważamy, że jest to naprawdę fajny prezent. Kolejny szklany słoiczek z nieco inną grafiką, w tej kolorystyce, również możliwość napisania na zakrętce, dla kogo jest ten prezent. Także jak widzicie, możemy wyeliminować w zakupach etykiety, na których piszemy, dla kogo znajduje się prezent pod choinkę. Ale patrzymy dalej, bo widzimy, że coś takiego jak etykietki również znalazły się w ofercie firmy ROZETTE. Bardzo fajne, ekologiczne, na papierku, gift from to. Przywiązuje się je na takim sznureczku. Zaraz pokazujemy Wam, jakie są grafiki. Proszę. Sweterek. Nawet możemy tak naprawdę dostosowywać te karteczki do tego, co jest pod choinką.
No, samochód być może też ktoś by chciał pod choinkę i być może dostanie. Mamy samochód. Co my tu mamy? Tutaj jest rower. Następna etykieta. Również rowerek, czyli się powtarzają. Mamy tutaj jeszcze? Nie, to jest wszystko. Ale idąc w kierunku skarpetkowym, nasza choinka może być udekorowana prezentem. Popatrzcie, to jest bombka. Bombka, na której również możemy napisać, dla kogo jest ten prezent. Możemy zawiesić ją na choince, a w środku chyba wiecie, co mamy, prawda? Są to skarpetki. Wersja taka kolorystyczna, wersja biało-czerwona, ale oczywiście jak znamy firmę ROZETTE, mamy tak naprawdę bardzo, bardzo skromny przegląd. Polecamy polubić firmę ROZETTE i hitowe produkty ROZETTE na Facebooku. Tam będziemy pokazywać wszystkie produkty, które pojawiły się w ofercie. Oczywiście wchodząc do sklepów upominkowych, po prostu pytajcie się o firmę ROZETTE, aby kupić właśnie te produkty. O, jeszcze mamy jedną etykietę. Make a wish. Ale patrzymy dalej, ale widzimy tutaj w naszym pudełku rzeczy, które chyba będą grały. Za chwileczkę się do tego przygotujemy. Nie mogło być inaczej, musieliśmy się do tego troszeczkę przygotować. Patrzcie, niby taki bałwanek, niby nic. A jednak z tyłu pokażemy Wam, jest miejsce na baterię, bardzo mocno zabezpieczone, ponieważ trzeba przykręcić śrubką, więc jest to bardzo bezpieczne, jeżeli chodzi o dzieci. My na razie nie przykręciliśmy śrubką, ponieważ spieszymy, aby pokazać Wam, co robi ten bałwanek. I patrzcie. Cieszymy się jak dzieci. <laughs> I wyobraźcie sobie, on może tak w kółko, co fajne. Za chwileczkę zgasimy lampę. On świeci. Zaraz zobaczycie, postaramy się Wam pokazać przy zgaszonej lampie. Poczekajcie. Zgaszonej lampie, a po to, żeby zobaczyć efekty świetlne.
Czyż to nie jest genialne? Dobra, bo nam się zmęczy. Już za chwileczkę wracamy, tylko ogarniemy światło. Z powrotem. To jest nasz bałwanek. Mamy również reniferka. Obydwa produkty są na paluszki AA, 3 paluszki. Jest tutaj włącznik, tu można wyłączyć, żeby nie było problemu. Tutaj można włączyć, żeby działało. I jeszcze na sekundkę Wam pokażemy, że wszystko jest ok. O, wyłączamy i za chwileczkę zmieniamy baterię i pokażemy, jak działa renifer. Reniferek ma troszeczkę w innym miejscu, a zostawimy go tutaj kolegę, żeby mu nie było smutno. Ten refren jest troszeczkę bardziej szalony zresztą. Zobaczcie. Szalony renifer. Najciekawsze jest to, że on może tak w kółko. Zresztą sprawdzimy. Bałwan w pewnym momencie się wyłącza, a renifer? A renifer? Nie wiemy. Sprawdzimy. Nie. Reniferka. Czekajcie, czekajcie. O! Renifera trzeba wyłączyć. Renifera trzeba wyłączyć, bo potrafi tak naprawdę 24 na dobę przez 7 dni w tygodniu. Popatrzcie, jakie fajne. A, pokażemy Wam jeszcze. Tutaj również są 3 bateryjki. Też nie zamknęliśmy tylko po to, żeby pokazać, ponieważ wymienialiśmy baterię. Włącznik jest na pupci, w tym miejscu dokładnie. No i co? No, oczywiście takie szalone produkty tylko w firmie ROZETTE. Ale wracamy do naszego pudła, naszej paczki i patrzymy, co w niej się jeszcze znajduje. Po tak szalonych zabawkach i upominkach przechodzimy chyba do bardziej stonowanej oferty. Jest to oferta, która tak naprawdę już bardziej kojarzy nam się z firmą ROZETTE. Zapewne wiecie, że nazwa firmy powstała od rozetek, a rozetka to jest to. To jest specjalnie stworzona kokardka, już zawiązana, którą można przykleić do pudełka z prezentami.
Ale to już nie są takie zwykłe rozetki. Tak jak widzimy w ofercie firmy ROZETTE, chyba to był taki zestaw troszeczkę, można kupić takie oto zestawy. Rozetka, piękna gwiazda i wstążki, którymi można opakować pudełko. Taki zestaw jest gotowy do zakupu w sklepach z upominkami. Również mamy zestawy z trzema takimi samymi gwiazdami. Kolejne są takie kwiatuszki. Wszystko oczywiście przepięknie się mieni, bo jak święta to musi być pięknie i kolorowo. Mamy takie dekoracje. Taką dekorację. No my to kojarzymy z naszą młodością, bo właśnie wtedy, za naszych czasów, głównie takie produkty były oferowane. Jeżeli chodzi o przyczepianie, to każdy produkt ma papierek, z którego odkleja się folijkę i można przykleić do pudełka. Tutaj mamy kolejny zestaw, czyli zestaw pięknej wstążki zielonej z brokatem i do tego kilka rozetek w tym samym kolorze. Oczywiście w ofercie firmy Rozetta my pokazujemy naprawdę ułamek tego, co jest w jej katalogu, ofercie i na stronie, ponieważ chyba musielibyśmy całą naszą redakcję zawalić różnymi produktami. Tutaj kolejne zestawienie, trzy wstążki do opakowania, przepiękne rozetki w tym samym kolorze, takie trochę też ślubne, to oprócz tego, że to jest na święta do pakowania, ale jest również dedykowane pod różnego rodzaju takie kościelne okazje. Co my tu jeszcze mamy? Tu jeszcze mamy, o, skoro było białe, to mamy róż, fiolet. Mam nadzieję, że widzicie, jak przepięknie mienią się te wstążki. Pakowane w bardzo wygodne opakowania, które można powiesić w sklepie jako swoją wystawkę. W różnych wersjach kolorystycznych, czyli nie jeden kolor, ale na przykład trzy kolory i można pięknie trzy opakowania ładnie zapakować.
Czy to wszystko, jeżeli chodzi o rozetki? Tak. To za chwileczkę pokażemy Wam torby, które bardzo lubią pakować produkty w pudełka albo po prostu kupują gotowe, zapakowane i trzeba je tylko udekorować. Dla nich właśnie dedykowane są różnego rodzaju wstążki, rozetki, które bardzo łatwo przykleić na pudełko, ale są też osoby, które w bardzo łatwy i elegancki sposób mogą zapakować swoje produkty, po prostu wkładając je do torebki prezentowej. Tutaj firma ROZETTE tak naprawdę wiedzie chyba prym na rynku polskim, ponieważ oferuje najszerszą ofertę, nie tylko graficzną, ale przede wszystkim też format. Są torebki mniejsze, większe, są torebki z szerokim dnem i z wąskim dnem, bo jak wiecie, jeżeli mamy duże pudełko, to akurat mamy z wąskim, standardowym dnem. Jeżeli mamy bardzo duże pudełko z prezentem dla dziecka na przykład, ponieważ najczęściej to dla dzieci takie duże prezenty są, wtedy jak jest szerokie dno, dużo łatwiej jest je wsadzać. Ale za chwileczkę pokażemy Wam grafiki i formaty, które w tym roku oferuje firma ROZETTE. Zaczynamy od mini torebek. Mini torebeczka pomieści na przykład telefon komórkowy, pomieści przepiękną biżuterię, pomieści skarpetki dla pana, kosmetyki do malowania. Fajna, od razu ze sznureczkami, bardzo wysoka jakość, to jest dość gruby papier. Pięknie, bo jest dwustronnie udekorowana z brokatem, jak widzicie. Mamy taką grafikę, mamy taką grafikę, mamy taką grafikę, ale zaznaczamy, to jest tylko niewielki ułamek oferty firmy ROZETTE. Bardzo dużo brokatu, bardzo dużo świecidełek. Najlepiej tak naprawdę, jakbyśmy wszyscy na żywo zobaczyli. Odkładamy te malutkie torebeczki, mini torebeczki. Oczywiście, no nie mam, oczywiście musiałabym to sprawdzić, ale wydaje mi się, że torebki, grafika, która jest na takich malutkich torebkach, również może znajdować się na większych, ponieważ zazwyczaj firma ROZETTE tworzy tak zwane kolekcje, od najmniejszej do największej. Tutaj mamy torebki nieco większe. Jest to format 18 na 23 i na 8, torebka Lux. Znowu świecidełka. Widzimy, że z jednej strony są, z drugiej strony nie ma. Standardowa czerwona torebeczka.
Pozioma, jak widzicie, tamte były pionowe. Tu z takim hologramem, widzicie, jak przepięknie się mieni. No ta jest naprawdę przepiękna. Wszystko jest w formacie 18 na 23 na 8. Oczywiście odwiedzajcie stronę www.rozette.com.pl, ponieważ tam jest więcej ofert. Albo piszcie bezpośrednio do dystrybutora, producenta, bo na pewno przyślę Wam katalog. Tutaj kolejna torebka. I bierzemy kolejny format. Jak widzicie, to już są trzy wersje. Małe, średnie. Odłożymy te. Tu są większe z reniferkiem. To jest forma 26 na 32 na 10. Czekajcie, żebyście też zobaczyli. Ze standardowym dnem. Taka grafika bardzo neutralna, z choinką, z bombkami, oczywiście z brokatem mieniącym się, z pięknym chłopczykiem, z pieskiem. Wszystko ponownie obrokatowane. Mamy nadzieję, że Wy również to widzicie, jak to pięknie się mieni na żywo. Z tego, co widzimy w kamerze, na żywo wygląda dużo lepiej niż w kamerze, także musicie pobudzić swoją wyobraźnię. Tutaj mamy bombkę. Trzy formaty, ale mamy kolejne. To jest kolejny format. Dla porównania tego ostatniego, widzicie? To jest mniej więcej taka różnica, że tamto odkładamy. Te torebki są w formacie 31 na 42 na 12 ze standardowym dnem, czyli to nie są te z szerokim dnem. Wykorzystanie w tym roku hologramu. Przepięknie mieniący się, oczywiście wykonane bardzo szczegółowo, ze sznureczkami zakończonymi takim czymś, żeby nie wypadało. Bardzo sztywny materiał, chodzi o papier oczywiście, więc nie ma możliwości urwania. Ponownie hologram w wersji choinkowej. Tutaj brokat. Tutaj ponownie brokat. Kolejne torebki, które już były pięknym tłem dla naszego tańczącego bałwanka, to torebki już takie prawie giganty, ale to nie są największe torebki w ofercie firmy ROZETTE. Są to tak zwana seria Jumbo 40 na 55 na 15.
Jak widzicie, grafika jest naprawdę tak piękna, że najchętniej byśmy postawili już pod choinką, tylko po to, żeby ładnie wyglądało. To jest jedna wersja i oczywiście mikołajkowa wersja. Tutaj złożymy na płasko, żeby było lepiej oglądać. Poczekajcie. One zakończone są nie sznureczkami, ale wstążeczkami. Wzmocnione oczywiście boki i jak zawsze na końcu taka śrubka, żeby nie wypadało. Przypominamy, jest to format Jumbo 40 na 55 na 15. Ale teraz będziemy mieć torebkę gigant. To jest tak torebka duża, gigant, że musimy troszeczkę oddalić aparat. Dokładnie, musieliśmy oddalić, ponieważ torba gigant, nie wiem tak naprawdę, co możemy do niej spakować. No, ogromne prezenty. Jest to torebka gigant, proszę. Nawet nazywa się gigant w nomenklaturze firmy ROZETTE. Ona ma 50 na 72 i na 18 cm. Błyszczący papier. No ona musi być bardzo mocno zabezpieczona. Jest to sznurek, wzmocnione boki i oczywiście zakończenie. To my mamy jedną torebkę tak dużą, ale wyobraźcie sobie, że w ofercie firmy ROZETTE zapewne, oczywiście napiszemy o tym na stronie, grafiki są dostępne wszystkie w każdym formacie. Jak widzicie, oferta jak zawsze jest szeroka, aż ubolewamy, że nie było w tym roku targów naszych lokalnych, ponieważ mielibyśmy możliwość nakręcenia filmu o całej kolekcji. Napiszcie, które torebki najbardziej Wam się podobają, które produkty, które dzisiaj pokazywaliśmy, powinny trafić do konkursu. Firma ROZETTE w grudniu przekaże naprawdę dużo fajnych prezentów, także piszcie do nas, a my żegnamy się razem z naszym Mikołajkiem i Reniferkiem.